Holować na takiej drodze jak na autostradzie, prawda? Ja mówię, ja w tym sensie, ja jako prywatna osoba, bo pamiętamy o tym, że na autostradzie holowanie może się odbyć przy użyciu pojazdu specjalistycznego, pomocy drogowej. Pamiętamy również i to, że to holowanie na tej autostradzie może się odbyć do najbliższego zjazdu. Czyli jeżeli jest zjazd z autostrady, pamiętajcie, że nie ma tam skrzyżowań, są zjazdy, wjazdy. Jeżeli jest zjazd z, z tej autostrady, to tym zjazdem ta pomoc drogowa z tym pojazdem, który jest holowany, powinni zjechać. Natomiast na drodze takiej jak autostrada nie ma zakazu. Ja muszę mieć świadomość tylko taką, że ja nie mogę się zatrzymywać w innym miejscu niż do tego są przeznaczone. I na przykład jeżeli, no, no przykładowo, mam tutaj Borysa, który jest na, w miejscu obsługi podróżnych, są przy autostradzie takie parkingi, prawda, tak zwane mopy, miejsce obsługi podróżnych i Borysowi się zepsuł samochód, ja podjeżdżam innym samochodem, zakładamy linki, linkę holowniczą do tego, do tych pojazdów, prawda. Wiemy o tym, że odległość pojazdu na lince holowniczej od czterech do sześciu, lepszy byłby hol sztywny, tam jest do trzech metrów, lepiej się holuje na holu sztywnym. No ale tak załóżmy jest. Mamy tą linkę holowniczą, oczywiście ona jest pośrodku oznakowana specjalną chorągiewką, prawda? Borys ma w, w swoim samochodzie sprawne dwa układy hamulcowe.